Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, zapraszam was bardzo serdecznie na kolejny wspaniały, niesamowity odcinek z gry Roblox Missile to się nazywa Missile Simulator, chciałem powiedzieć Missile Impossible, ale nie wyszło. Także, moi drodzy, dzisiaj będziemy robić różnego rodzaju rzeczy, jak widzicie, mamy tutaj różnego rodzaju platformy, tutaj, tam platformy, to jest strzelanie z rakiet i tak dalej, za 26 sekund mamy pierwsze rzeczy, mamy też starter pack, ale zanim to zaczniemy, to zobaczmy, jak tutaj to wyjdzie. Teraz tak, czy musimy tu stać? Nie, wystarczy, że wystrzeliwujemy. Na początku na zwykły psi domek. Co prawda duży jest ten psi domek, szczerze mówiąc. Nie wiem, co za to dostanę, ale zaraz pewnie się dowiem. Mamy 0, mamy 14 mocy. Ło, plus 6 mocy, tak? Czyli teraz będziemy bić za więcej. Uuu, bijemy zdecydowanie za więcej. Nice! Claim your new reward. 250 już mam mocy? O kurde. A to chwila, ale to mogę się przerzucić na coś lepszego? Czy... A, muszę mieć 100 koronek, żeby przejść dalej i rozwalać dalszą rzecz. Okej, wszystko jasne. Dobra, zobaczmy tak. Są jakieś limitowane... O kurde, jakieś limitowane rakiety razy 20 tysięcy, to jest szalone. A starter pack co zawiera? Plus jedna rakieta, plus 3000 mocy, plus 500 winów. Czy nam się to opłaca? Nie jestem pewien, ale weźmy. Starter pack najczęściej jest całkiem dobry. Weźmy sobie nasze 150 winów, to już mamy ile? 650 winów mamy już. Mamy rakietę zwykła, niech będzie. Mamy rebirthy, mamy sklep. Czy w sklepie mamy tutaj możliwość kupienia jakiejś rakiet za 120? Mają tutaj różne wartości, widzę. Okej, a tutaj były gdzieś limitowane, razy 20 tysięcy 120 robuxów. To jest razy 3000. Czy, a nie, bo to jest... Chwila, a to są, ale to są rakiety te, które mogę tu założyć? Czy to są rakiety jako siła? Chwila, dobra, kupmy tą rakietę najpierw. Doom Missile. Zobaczymy zaraz, jak to działa. Czy to działa rzeczywiście tak, jak ja myślę? Ta, i ona ma 4000! Boost Destruction Reward. O kurde. To mamy dużo już, szczerze mówiąc. To jeszcze możemy upgrade jakiś robić. A możemy speeda, zdrowie albo moc zwiększyć. Okej, wszystko jasne. Możemy też walczyć z tym albo z tym. Dobra, jak mamy tu zawalczyć? A, on strzela w moje, ja strzelam w jego. A, bo ja dzięki temu mam więcej rakiet, dobra, rozumiem. Czyli jak teraz wejdę sobie w Limited i kupię jeszcze tą rakietę, to już będę totalnie super mega giga koksem. I nie będę musiał nic robić tak naprawdę, dobra. Teraz tak, przechodzimy 100 koronek, to nie jest pro... A, możemy jeszcze... A, bo to są pociski. Dobra, to nie, na razie mamy 3 pociski. Tak, chcielibyśmy kupić. Straciłem, straciłem. Ile mogę mieć petów na raz? To jest moje pytanie. Chyba 3. 3 sloty, tak mi się wydaje przynajmniej. To jest jakiś mafia, 12 tysięcy rekomendowane. Dobra, dawać, walczymy. Strzelamy rakiety! Wszystkie 3! O kurde.
O kurde, on mnie rozwalił już. Dobra, czyli to nie jest aż takie banalne, takie łatwe. Tu mamy kolejny, to jest za 750. No dobra. Czyli musimy z nim wygrać. Na razie możemy tu strzelać rakietami, żeby mieć lepsze rakiety. O kurde, wieża Eiffla muszę na dwa razy strzelać. Ej, to nie jest takie proste, szczerze mówiąc, w takim razie. 24 tysiące dostałem za to, co? Mamy 219 tysięcy już. 322 tysiące. Okej, to wydaje się dosyć ciekawe. <laughs> Pokona jednego mega nerda. To chyba gdzieś dalej, szczerze mówiąc. A tu jest fire upgrade. Upgrade your missile. Dobra, witam. Jakbym chciał tą zaupgrade'ować. Aha, to po prostu to jest robienie tak jakby złotych. Mógłbym moc zwiększyć zdrowie i tak dalej. Niech będzie. Zobaczmy teraz mafię. Dawaj mafia, pokaż co potrafisz. O, umarłeś na hita! A, bo to ja zwiększam swoje zdrowie. Dobra, i teraz ile będę miał teraz zdrowia? 330 nagle. Ej, to przeskok jest duży, szczerze mówiąc. 25, ile potrzebujemy na przejście? 750, to nie jest jakiś problem, bo strzelamy go na raz, imo. Dobra, i robimy dalej. I znowu wystrzeliwujemy pierwsze rakiety. I do widzenia. I znowu pierwsze rakiety. W sumie to jak się zacznie od razu klikać, tak naprawdę, to jesteśmy w stanie bardzo dużo zrobić. O, gifta jeszcze dostajemy. 75 koronek. Dobra, to ja poproszę w takim razie. Zrobimy jeszcze to 3 razy i możemy przejść dalej. Widzę też, są też jakieś ligi, są jakieś boosty. Aha, czyli jak gramy z jakąś ilością znajomych, to mamy też boosty do tego. Okej, a czy w sklepie na przykład jesteśmy w stanie dostać potki? Bo tego typu gry często działają na tym, że mamy dostępne potki. Czy ja mogę pójść? Aha, muszę tu klikać, żeby wysyłać. Czy gra mi pozwala... Aha, tu jest jeszcze gift do odebrania. Lootbox? O kurde, to ja poproszę. Dobra, rakieta, 42%. Zakładam, że to nie jest nic mocnego. Inventory, no. Ale możemy mieć jeszcze jedną? A, możemy mieć tylko 3. Dobra. Teraz tak, z daily już nic nie weźmiemy, przepraszam. Z sklepu chciałem zobaczyć. Bo tu są te różnego rodzaju nuki i tak dalej, rakiety. No te tutaj na przykład to się totalnie nie opłaca. 450 to jest tyle co nic. Czy są... A tu nie ma akurat żadnych potków ani nic. Aha, w ten sposób. Moglibyśmy zrobić double power albo double winy, jeśli chodzi o to. Ale spoko, na razie nie jest ciężko, możemy sobie przejść. Tak, kupujemy. Kolejne przejście jest za 4000. Jest Mafia Boss, który ma 90 tysięcy, potrzebuje. A, teraz będziemy w czołg strzelać. Panzerkampf jakiś. Dobra, 24 tysiące. Też ciekawie. No, powiem wam, że trochę... A tam już planety zaczyna się niszczyć. O kurde, możemy też rebirtha zrobić, widzę. I 5% więcej mocy. Okej. Za 120 tysięcy. Chwila, nie, tak? Dobrze mówię? A czyli zostanie mi to, czyli jak zrobię... Chwila, Rebirth kosztuje 120? Nie, chwila. You lose upgrades and power. Skip 2. Okej, no to z 15 będę miał 19 tysięcy, bo mam... Chwila, nie rozumiem.
Aha, potrzebuję 120 tysięcy wygranych. Dobra, dobra, ja już jestem ogarnięty, już wszystko wiem. Już wszystko wiem, już wszystko wiem, już wszystko wiem. Wszystko już jest jasne, dobrze, już wygłupiłem się tylko troszkę, niech będzie. Tu są enchanty, a dopiero będą, okej. Czyli teraz tak naprawdę możemy zawalczyć z nim. 2 miliony. On zadaje nam połowę i teraz kto pierwszy wyśle rakiety. Wygrywamy, mimo że on nas też rozwali? Wygrywamy. Aha! No dobra, czyli tak naprawdę wystarczy pierwszemu wysyłać rakiety. O, teraz ładnie pocisnęliśmy, szczerze mówiąc. No i 750 kosztuje jajko. Ciekaw jestem, jakie pety możemy tutaj dostać, bo on jedną rakietą jakby tylko uderza, więc to jest też całkiem mocne. Co prawda, no to nie, no dobra, on jak tam bije za te nie wiem ile, 180? 180, to dobra, to ta rakieta nie jest mocna jakoś tam wybitnie. Ale on już ma bardzo dużo, szczerze mówiąc, do zrobienia. Więc jeszcze dwa razy go rozwalimy i jesteśmy w stanie odebrać. A, jeszcze mamy nagrodę kolejną, claim. Uuu, rakietka? Jakaś? Nie, co to było? Nie widziałem, coś dostałem, ale nie wiem co. Tu jest jeszcze coś do kupienia chyba. Chociaż nie, gra mi nie pozwala na to. Strzelamy. Na razie... O, dobra, teraz już poszedłem na hita. <laughs> Dobra. Tu mamy jeszcze jakąś gigarakietę. Za 149. Czy to jest ta gigarakieta, co tam była? Do kupienia? Jakaś? Tak mi się wydaje, czy nie? Godlike. 399. Nie, no ta wygląda inaczej. Ta ma razy 90 tysięcy, a ta? Purchase. A, bo to jest Nie. Chwila, to jest strefa trzecia? Raz, dwa, trzy. Nie, no to wygląda na rakietę. Chwila, to ja tu kupuję rakietę, czy kupuję tego? A, Zone 3 Missile. 250! Przecież to jest jakiś scam. To się nie opłaca w ogóle. Dobra, to się nie opłacało akurat w żaden sposób. To już lepiej było w sklepie jakoś zainwestować to, albo chociażby kupić na przykład to. Buy one, get one free. Nieprawda, nie dostałem dwóch. Dostałem po jednej, jakie kłamstwo w ogóle. Kłamstwo, kłamstwo, no, ewidentnie. I teraz potrzebujemy 4300, żeby cokolwiek zrobić, żeby przejść dalej tak naprawdę. Więc potrzebujemy chwili, żeby to porozwalać. No bo jakbym miał teraz zdobyć 120 tysięcy koronek, no to to jest dużo imo. Bardzo dużo tak naprawdę. A nie mamy jeszcze takiej opcji, więc będę musiał chwilę posiedzieć i chwilę sobie tu oczywiście poklikać, żeby tutaj porozwalać ich. Mogę też spróbować otworzyć sobie tutaj jakąś... Nie wiem, no otwórzmy jedną. Zobaczmy tą skrzyneczkę. 42%, czyli dostałem tą najzwyklejszą. Znaczy tak wyglądała przynajmniej. Inventory. 120 tylko! O Boże. A, mogę tutaj stać, albo autofight. Join a battle, start autofight. Chwila, czy za każdym razem będę musiał klikać autofight?
Okej. Aha, i mogę to tak zostawić sobie. Aha, dobra, czyli to... Nie no, to jest akurat dobre, że to jest darmowe, to jest bardzo dobre, bo ja nie muszę siedzieć, nie muszę klikać, nie muszę nic robić, tylko sobie mogę posiedzieć i w międzyczasie sobie tutaj z wami rozmawiać na spokojnie. Możemy też ten event zobaczyć, na czym to polegało to wszystko. Czyli teraz tak, zdobądź jedną skrzynkę i za wykonanie questa, czyli musimy pokonać 6 robotów albo jednego mega nerda. Okej, i 200 i mamy 0. Open 9. Open, a nie, bo to jest otwórz 9. Czyli chwila, to jest 250 skrzynek za tyle, 12 skrzynek jest za tyle. Event cases. Dobra, to otwórzmy to. W sensie wydaje bardzo dużo robuxów, ale no. Claim. Dobra, otwieramy. W międzyczasie opening! 63% to nie jest zbyt dużo. Robimy kolejną. Cyk, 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 cyk. 31, już lepiej, już lepiej, zdecydowanie. Może trafią nam się jakieś powtórki i będzie można je połączyć ze sobą, to też byłoby spoko. 63%, bardzo takie zwykłe, bym powiedział. Znowu 63%, ale dobra, mamy już chyba takie 3. Chyba 5 potrzebujemy, żeby zrobić złotą albo dużą, bo teraz w zależności różnie jest. Raz robią złotą, raz robią dużą, czy tam powiedzmy dużego peta. Dobra, jest kolejna ta sama. Może coś minimalnie lepszego, minimalnie lepszego. 5%? Dobra, ta już wygląda jak prawdziwy nuke. Bardzo fajnie, dziękuję serdecznie w takim razie. 31 to jest chyba druga taka, którą dostajemy. No mówię, tam jak tamto miałem kupić za 100 coś, a tutaj za 180 mogę kupić tyle, no to dajcie spokój. To jest o wiele lepsze rozwiązanie tak naprawdę. Dobra, mamy kolejną rakietę, bardzo ładnie. I kolejna rakieta jest za 63. No to nie, to nie. 63% to nie jest zbyt dużo, szczerze mówiąc. Lecimy jeszcze z jedną i 63%. No trudno. Nie jesteśmy w stanie czasami wszystkiego ogarnąć, ale dostaliśmy tą, czyli tak naprawdę bardzo spoczko. Ile już mamy? Mamy 3000. Wyjdźmy sobie stąd. Pójdźmy nie na upgrade'y, nie, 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 nie na autofight, chwila, autofight nie. Potrzebujemy pójść na tą poprzednią strefę. Zobaczmy, jak też tę... 75 tysięcy ona ma! O kurde, dobra, equip best na razie. Mamy 75, 25, 20. To się najbardziej opłacało. Te eventowe są zawsze jakieś normalnie kosmiczne. Dobra, teraz tak, mamy te po 7, mamy po 7,5 tysiąca. Więc dajmy tych 7,5 tysiąca, 5 potrzeba, upgrade. Chwila, dostałem ją? 7,5 tysiąca. Dalej ma 7,5 tysiąca. Razy 2 boost, czyli tak naprawdę ma 15 tysięcy. Jakbym dał te 3, to mógłbym spróbować z nich zrobić 25 razy 2 boost, ale chyba nie ma sensu. Czyli dalej jest gorsza niż ten. Czyli w chwili obecnej przeskoczyliśmy z 40, 20, no powiedzmy 25 tysięcy, 24 tysięcy na 4 razy tyle. No to to jest makabra. Mamy 4,8 miliona i 5,6 miliona. Dobra, to jest jakaś totalna masakra dla nich. Autofight. A muszę najpierw podejść do walki. Pff. Dobra, autofight! Potrzebujemy jeszcze moment. Ale te bomby już wyglądają kozacko. O kurde. My tam potrzebowaliśmy chyba 4350, o ile się tutaj kojarzę z tym wszystkim. Czy my dobra, dostajemy już. Przez moment zwątpiłem, że nie dostajemy tych. Że nie dostajemy, jak one się nazywają, naszych punkcików tutaj. My dostajemy 175, 125. To nie, to jeszcze raz i jeszcze raz po tym i dopiero możemy skończyć tak naprawdę. I zrobić cokolwiek. A, jeszcze gifta dostaliśmy w międzyczasie. 1500 mocy, no to nie jest zbyt dużo, szczerze mówiąc, ale dobra, niech będzie. Wychodzimy. Tutaj już mamy już do przejścia na kolejną strefę, więc przejdźmy. Wydajmy sobie oczywiście nasze punkciki. To jest Toxic Upgrade, Upgrade your Missile. Czyli to co mamy tu? A, teraz 5 tamtych potrzeba znowu. Moglibyśmy znowu wydać trochę pieniędzy, żeby zupgrade'ować nasze speed. Może mam rozumieć, że speed to jest po prostu na tego 900 tysięcy. No to wydaje mi się, że tutaj... Oj, oj, oj. Na hita zginiemy właśnie. Uuu, jak mało mu zadajemy, 21 milionów. Tak naprawdę. Dobra, trzeba poćwiczyć trochę autofire. I walimy w samolot, który ma 1,3 miliona i rozwalamy go dosyć szybko. Dostajemy za to 127 tysięcy, więc musimy wbić sobie jakoś 20 milionów. No i nie zrobimy na razie wina, więc będziemy musieli sobie tu pocisnąć troszeczkę. Widzę, że przy każdym są te skrzynki. Tu mamy 22 tysiące na piramidę, potem jest złoty jacht, potem jest chyba ta, nie wiem jak się nazywa, Burj Khalifa, czy coś w sensie, to z Dubaju chyba, tak? Ten budynek. 22, 110 tysięcy, 525, 27, czyli w sumie praktycznie razy 5 jest każda strefa. No, praktycznie razy 5. Więc spoko. Zaraz będziemy mieli 20 milionów, to możemy sobie zobaczyć, jak to wyjdzie z tym wszystkim. Mamy 18. Za każde uderzenie dostajemy praktycznie milion. Praktycznie. No, powiedzmy praktycznie. Więc 20 możemy do 25 dobić, myślę, i będziemy w stanie tutaj cokolwiek zrobić. Czemu za 4 minuty jest pokazane, że będzie tego? Czemu jest napisane, że za 4 minuty jakaś bomba? Stay in the game longer to get the one time nuke. E? W sensie? Ja chcę zobaczyć, co to jest ten nuke. Czego dostanę za darmo, czy jak to będzie wyglądało? Bo to jest dla mnie bardzo dobre pytanie. Ja te boosty patrzyłem? Patrzyłem te boosty, dobra. Zobaczmy teraz, jak to wygląda. A, nowa nagroda jeszcze. Jakaś OP rakieta. Zobaczmy. To jest ta OP rakieta za 50. Mhm, dobra, to fajnie to z tą rakietą. Wysyłamy od razu do niego. O, nie zdjęliśmy go na hita, ale... Nie, musimy jeszcze z dwa, musimy do 300 milionów dobić. Żebyśmy byli w stanie cokolwiek zrobić mu, to jest 30 milionów, wtedy mamy go na hita. Jesteśmy w stanie... Nie wiem, ile tam za niego się dostaje. Nad nim jest napisane? Nie jest nad nim napisane, ile konkretnie. Ale 30 milionów i mamy go na hita i możemy sobie na spokojnie tutaj farmić na nim bez problemu. 22 tysiące. Jajko jest po 7,5. To nie wiem, ile będziemy tysiaka dostawać, półtora, coś takiego. Pierwszy wysłałem. O.
No i wygrałem. Ile dostałem? 600 jakoś? Dobra, upgrade. Zobaczmy, jak ten speed, jeśli chodzi o upgrade. Nie wiem, ile mam punktów, bo nie widzę jeszcze, mówiąc szczerze mówiąc. O, dobra. Mamy poziom 16 speeda. No nie wygląda, żeby to jakoś wybitnie szybciej szło, szczerze mówiąc. Możemy na pewno zdrowie zupgrade'ować. I zdrowie będziemy mieli 770. Pytanie, jak to teraz wygląda? Czy on jest w stanie dalej... A, już nie jest w stanie na hita nas ściągnąć tak naprawdę. A, proszę bardzo. O kurde, no dobra, to możemy zupgrade'ować to. Pytanie, jak wygląda upgrade mocy. Zobaczmy, ile my mu zadajemy. W sensie nie jestem w stanie stwierdzić do końca, ile mu zadaję. Mam 30 milionów, no dobra, a jak wezmę teraz, kupię upgrade, tu, tam 41 milionów, o kurde, czyli mogę też w ten sposób upgrade'ować swoje zdrowie, powiedzmy. I teraz znowu mam 41 milionów, upgrade'uj, a nie stać mnie? A nie stać mnie jeszcze raz muszę zawalczyć. Znaczy, jeśli można to oczywiście walką nazwać. No teraz widzę różnicę trochę w speedzie. 41 milionów, 51 milionów, no to już zmienia bardzo dużo, szczerze mówiąc. Dobra, możemy zrobić tu jeszcze autofight i poczekać te 2 minuty. Poczekać te 2 minuty, żeby zobaczyć, co robi ten nuke. Dobra, chwila, mam nuke'a. Nie wiem, co to znaczy. Launch? Leci rakieta, leci, leci, leci. I to tylko tyle, że w samolot? O, no nie, naprawdę liczyłem na cokolwiek więcej. A. I na to 4 minuty muszę czekać zawsze? No trudno, no to trzeba jeszcze trochę tutaj pofarmić i poćwiczyć. No ale przynajmniej zobaczyliśmy, o co chodzi tak naprawdę. Dobra, kolejna darmowa nagroda dla nas. Jakaś płomienna rakietnica, nie wygląda to nic na nic nadzwyczajnego. 600, w sensie więcej niż normalnie, ale bez rewelacji. Za 21 tysięcy możemy blokować kolejną strefę. Mamy też 6 tysięcy, więc możemy sobie, myślę, zupgrade'ować moc maksymalnie, jak tylko się da tutaj. Mamy 96 milionów. Możemy w sumie, wystrzelimy jeszcze raz chyba, czy coś to... O, dwa razy, przepraszam. Wystrzelimy dwa razy i możemy piramidę ściągnąć. Mamy 100 milionów. To teraz jak wygląda kwestia walki? A tu jest ten robot eventowy. Uuu, tu jest ten robot eventowy. Dobra, czy jestem w stanie 300 zadać naraz? Nie jestem w stanie. Uuu, czyli musiałem mocno zwiększyć, musiałem też zwiększyć swoje zdrowie, patrząc na to, żeby to zrobić. Bo czy on... Ja nie wiem, tu nie ma aż takich przeskoków. Pytanie, ile on mi zadaje. Czy jestem w stanie chociaż jedno z... O, jeden nie jestem w stanie od niego wytrzymać. Nie jestem w stanie <laughs> wytrzymać od niego jednego ataku. A ja mam ile teraz? Ile buduję? Po 3 miliony mniej więcej buduję ataku. Jeśli by o to chodziło. Ale nie jestem w stanie też od niego wytrzymać za bardzo tego, więc musiałem z tym wygrać jeszcze pewnie z 2-3 razy. Zróbmy outfight. Jak wygramy z 3-4 razy, to możemy zwiększyć zdrowie. Jak będziemy w stanie chociaż jeden jego atak wytrzymać, to będziemy w stanie zrobić bardzo dużo na kolejnym, bo on nam obecnie ściąga no niecałe pół zdrowia. Po ile on bije? No tak 600 bym powiedział. Jakoś tak mniej więcej 600, nie? No to kolejny może być po 1200, nie bije więcej, bo mamy 1500.
To może razy 3, może razy 5 nawet, czyli by zadawał 3000. Jest taka opcja, myślicie? Kurde, no jakby zadawał 3000, to byłoby już kiepsko. Dobra, zobaczmy jak z tym zdrowiem. Zdrowie, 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 22 poziom. Mamy 2,4. No to jest dobre pytanie, czy to nam wystarczy na to? <laughs> Bardzo dobre pytanie, czy nam na to wystarczy. To są kolejne rakiety do kupna. Zróbmy zdrowie jeszcze raz. I zobaczmy, czy jesteśmy w stanie tutaj wytrzymać chociaż jeden atak jego. Dobra, jeden jesteśmy w stanie wytrzymać. Co prawda on będzie szybciej z atakami, więc musimy wbić jeszcze trochę naszego tutaj kliku. Myślę, że ze 150 milionów powinno starczyć, szczerze mówiąc. I będziemy w stanie na spokojnie go sobie tutaj rozwalić, pocisnąć i robić kolejny jakiś tam progres. Bo to jest najważniejsze w chwili obecnej, ale strasznie boję się tego, jak tam widzę te wszystkie planety, które tam są dalej. Tam jest Ziemia, tam w ogóle to drugie to nawet nie jest planeta, tylko to jest UFO. Potem dalej planeta, a tam to wygląda jak jakaś ta, jak ona się nazywa? Tam to wygląda jak jakaś taka, jak taki jakiś meteoryt czy coś takiego. A tam z tyłu, nie wiem, czy to jest wulkan? Coś jak już rozwalam planetę, czemu miałbym nagle do wulkanu wrócić czy cokolwiek takiego? To trochę nie ma sensu dla mnie. No ale może to tylko dla mnie. Piramida jest na hita, jeszcze ostatni raz wystrzeliwujemy sobie teraz, pyk. Możemy też wysłać sobie rakietę, która sobie leci. O, proszę bardzo, nuke. Boom. I dziękujemy serdecznie. I teraz spróbujemy z robotem. My wystrzeliwujemy szybciej rakiety, więc jesteśmy w stanie szybciej zadać mu obrażenia i jest! 3000! Kurde, za 3000 to już jesteśmy w stanie bardzo ładnie zwiększyć sobie tutaj nasze statystyki. Patrząc na to. 3000 zdrowia. No, on trochę więcej niż połowę nam ściąga, ale nie jest źle. Nie jest źle, więc z robotem też można ładnie pocisnąć. Tam dalej już było chyba 100 tysięcy do tego, żeby zrobić, nie? Żeby przejść dalej. 100, 110 tysięcy, no. Ale teraz znowu zainwestować trochę w speeda. Możemy też zaraz sobie trochę zainwestować w moc pewnie, bo jak tu dostajemy 3000. O kurde, ile ja tego speeda jestem w stanie wbić. O kurde. Ile ja tych punktów mam? Jeszcze mam 2000? Skąd niby aż tyle? He? Chwila, coś tu się zepsuło? Coś tu się chyba zepsuło, bo to tak ładowałem te punkty i ładowałem, i ładowałem, i ładowałem i gra jakoś tak jakby miała to w nosie, powiedzmy. <laughs> Nie no, na pewno było coś nie tak, nie? 153 miliony mamy i teraz idziemy tu. 200 milionów mamy. Nie wiem, to jest speed chyba mojej postaci, bo te rakiety nie widzę, żeby jakoś szybciej leciały. Wydawało mi się, że to szybkość rakiet będzie, chyba że szybkość rakiet tutaj.
Też nie wydaje się, że było jakoś wybitnie szybciej. Jakby chyba tylko moja szybkość. Także ja dziękuję wam bardzo serdecznie póki co za oglądanie. Jeśli chcecie obejrzeć oczywiście, chcecie zagrać w tą grę, to macie ją w opisie. Ja dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Widzę, że tutaj nie jest... A nie, policzyło mi się 6 robotów, więc mogę jeszcze jedno jajko otworzyć na sam koniec. I mógłbym je oczywiście potem upgrade'ować i robić te toksyczne. A póki co, trzymajcie się ciepło, no i cześć!